Hej, siemano wszystkim, z tej strony Janusz, witam się w pierwszym odcinku w Papers, Please. I to będzie taki let's play. Sobie będziemy ciskać w Papers, Please. Nie, to no to jest gra, która no zobaczycie już, jak będziemy grać. To tak, to mało grałem w tą grę, tak mało, nie. Dobra, no to każdy pewnie już wie, o co chodzi. Będziemy sobie ciskać tam, tutaj i w ogóle. Tak. Dobra, no dobra, gratulacje. O, jakiś list, dobra, gratulacje. Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. Okej, dobra, hazardzik. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Gretstein. Dobra, okej. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim Grenstein. Spodziewajcie się lokalu kategorii C8. Arstoczka. Niech żyje Arstoczka. Dobra. Nareszcie otwarto przejście graniczne. Rodziny znowu razem. Idź do pracy. No dobra, to jest takie. No jesteśmy bramkarzem. Tutaj będziemy normalnie ludzi. A co inspektorze. Jesteśmy inspektorem tutaj na tutaj, dobra. Witajcie w nowym miejscu pracy. W punkcie odprawy granicznej podbijajcie wizy wjazdowe w paszporcie i zwronej dokument patentowy. Granice mogą przekraczać wyłącznie obywatele Arstoczki. Okej. Okej, dobra. Dobra. Dobra, to tutaj się chowa, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze. Dokument proszę. Arstoczka, dobra. Aha, dobra. To dojebałem już. <laughs> Dojebałem. Jak to? Dobra. <laughs> Aha. Ja nie mogę. Ja. O Boże, w ogóle. <laughs> No nie, w ogóle, co, nie, report mi, nie. <laughs> Dobra. Ty przykro mi, nie jesteś z Arstoczki, więc nie przejdziesz. No i teraz git. Dobra. Następny. Next. Next, proszę, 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 proszę. To będzie ogólnie taka seria, no całościowa, jak tutaj nie wiem ile, nie wiem w ogóle. Ty też nie jesteś z Arstoczki, więc nie przechodzisz. Aha.
Nie wiem ile tutaj tych, bo tutaj są na dni. To jest w ogóle jakoś po 5 dni na odcinek. Kolechia, nie, przykro mi, też nie wchodzi. Jedyna osoba, która była z Arstoczki, oczywiście nie wpuściłem, bo powiedziałem, że jest debilem, nie? <laughs> Nie wiadomo ile tutaj tych odcinków jest. Dobra, następny. No, tak sobie po 20 minut takie odcineczki. To jakaś Aha, okej, no dobra, to... Aha, to na chuj tu przychodzisz, koleś. Powiedz mi, powiedz mi. Okej, Arstoczka, okej. Okej, no i ciebie przypuszczamy. Niech żyje Arstoczka. Następny. I tutaj mamy jakąś panią. Zobaczmy. Arstoczka, dobrze, zgadza się, zgadza się. Tu jest w ogóle godzina. Trochę. Dobra, i następną osobę mamy. Republia. No to nie przykro mi, nie przychodzisz, bo nie jesteś z Arstoczki. Przykro mi pani, droga pani, ale musisz sobie iść stąd. Dobra, zamykamy. Dobra, żartowałem. <laughs> Ale ten tu w ogóle. O, dobra, ale bez kary mamy. Dokument, proszę. Republia. No niestety, no w ogóle po co tu przychodzisz w ogóle? Znacie w ogóle zasady tutaj? Co za ludzie to są w ogóle ogary. A, dobra, następny. Zatrzymam. Klik, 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 następny. Spis treści. Aha, jakiś. Arstoczka. Dobra, kończymy chyba dzień pracy. Jesteś ostatnim, który przejdzie. Bardzo dobrze. I zamykamy. Okej. Okej, no to pierwszy dzień był w miarę. Zarządzanie swoim wydatkiem dokonując wyborów poniżej. Oszczędności, pensja, czynsz, jedzenie, ogrzewanie, dodatki, dodatek ułatwiony. Aha, coś, co to jest? Aha, co to jest? Ten dodatek. No dobra, nieważne. 45 dolarów zarobiliśmy ogólnie. Po odliczeniu wszystkich. Dobrze, wujek, teściowa, syn, żona. Co? Wujek z nami nawet mieszka. Na chuj z teściową w ogóle, nie, co on głupi jest w ogóle. Dobra, tutaj, gdzie tutaj oznaczyć, żeby teściową nie karmić i w ogóle. <laughs> Dobra. Od dziś to z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Na waszym stanowisku pracy zainstalowano narządy do prowadzenia dochodzeń. Widzę to. Sprawdzaj uważnie wszystkie informacje podane w paszporcie w razie jakiejkolwiek niezgodności odmawiający wizy.
Tryb dochodzenia. Mamy zasady. Niech żyje Arstoczka. Dobra, dobra, dobra. Otwieramy. Dobra, następny to tak od razu zobaczmy. Ważny ma. Czekaj, czekaj, czekajcie, czekajcie, czekaj. Nie jestem pewien. To. O, jestem debil. Dane zgodne, dobra, bo to jest. Bo to jest. Bo to jest. Bo to jest, to jest, to jest. Nie jestem pewien, co to jest. Jak tu idzie, to jest. Dni. Dni, miesiące i lata chyba, tak? I ty też się zgadza. Tak, dobrze. Ale to dziwne, bo już dwie osoby przepuściliśmy, to jest akurat dziwne. Aha, dobra. Błędny. Błędna data. Dziwno. Aha! To jest rok. Aha, bo tu ja myślałem, że jest zero. Myślałem, że to jest zero. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. I teraz. Aha, dobrze, ty możesz. Aha, dobra, przepraszam bardzo, dobra. Dobrze, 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 dobrze. Przepraszam, przepraszam, przepraszam w ogóle. To są lata, miesiące i dni. O, dokładnie tak. Zaraz mam autobus. Arstoczka. Dobra, to Arstoczkę od razu przepuszczamy. Dobra. Więc lecisz. Następny. No dobra, no wiecie, mandat musi być. Znaczy, co, no powiedzmy, że to mandaty będą. Republia 83, zgadza się. Kurde, coś dużo osób przepuszczam. To mnie dziwi, dziwi. Aha, dobra, co to było? Fotografia w marszucie niezgodna z wyglądem. Aha, dobra, ja mam. Dobra, ja myślałem, że tylko mam godzinę sprawdzać. Dobra. Uuu, różowe podziemie. Spełnij swoje fantazje. Aha, okej. Dobra, tu się zgadza.
84. Dobra, ty możesz. Kurde, w ogóle nie wiem. Dobra, dobra, będę uważał, uważał. Dobra, na razie mi tu nie idzie, ale wprawię się, wprawię się. Dobra, następne, następne. Poćwiczymy sobie i będzie dobrze. Dokumenty, dobra. Co my tu mamy? Tak. Zjednoczona Federacja. Wygląd chyba. O kurde, co się dzieje? Jaki wariat? O, się wystraszyłem. Jaki... Patrz. Patrzcie, patrzcie, zaraz go zabiją, zaraz. Czemu? Strzelaj go, strzelaj do niego, strzelaj. Strzelaj, granat leci. Pff. Aha. Jezu, ale się wystraszyłem. No i przykro mi. Nie dostaniesz szeregu. O Jezu, dziś praca został skrócona z powodu ataku terrorystycznego. Postęp jest zapisywany z początkiem każdego dnia. Oszczędności trochę mniej, bo tutaj... Jak to teściowo w ogóle? Odznaczę. Aha, dobra. Dobra, no to idziemy do pracy. Idziemy do pracy. Coś tam... Aha, dobra, nie przeczytałem, no dobra. Tutaj jakaś zwiększona teraz ochrona jest. Pojawi się regulamin, który wizję dotyczące wydania wizy nie obywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu, weryfikuj informacje paszportem, wizy wjazdowej i zrobienie dokumentu patentowego. Brak dokumentu można wskazać. A, dobra. Dobra, rozumiem. Czyli sobie rozłożymy podstawowe zasady, sobie damy tak. Otworzymy i możemy lecieć, proszę Państwa, z kolejnym dzionek trzeci. Myślę, że sobie jeszcze z dwa zrobimy. Aha. Kwit wjazdu. Czy to jest aktualne? Aha, dobra, to musi być aktualne, bo to jest tego dnia. Dobra. Tutaj wygląd się nie zgadza. Aha, aha, no bo tutaj ma... No dobra, dobra. No, przezorny zawsze ubezpieczony. Dobra. Droga pani, możesz przejść. Wydaje się ok. Dobra. I jak? I już drukujemy. Raporcik dla mnie. Nie. A jednak, o, jakiś laga mały zapaliśmy.
O, a ty gdzie masz ten? Gdzie masz? Przesłuchaj. Muszę mieć... O, dobra. Jest. To jest. Bym ci nie uznał, bo nie dałaś mi, ale żeby tu żadnych reportów nie dostawać, więc możesz <laughs> lecieć. Ja bym tutaj w ogóle nikogo nie przypuścił, w ogóle bym... Dobra. Dokument proszę. Serwusik, mogę ci uszczęśliwić każdego dnia. O, różowe podziemie. Dobra, jest kwit, dobra. Wygląd jest ok. Data ważności jest ok. Dobrze. To możesz, to nie mogę dać. Dobra, to sobie tutaj schowam. Tu położę. Przyjdź do różka. Pytaj o Eve. Dobrze. Będę pytał o Eve. Dokumenty. Tu kwit wjazdu jest. Dobrze. Dobrze. Wygląd. No coś nie ten teges. No przykro mi, no. Jakbyś była trochę ładniejsza, to czemu nie? <laughs> Jaki w ogóle? Dobrze. Dokumenty proszę. Pokazać prawie o tych zamachach. Macie szczęście, że zachowaliście pracę. No raczej. Dobra, co to było? Dobrze. 84, tu jakaś lafirynda. Tutaj się zgadza. Dobra. Ogólnie jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Kwit wjazdu. Oj, co to jest? Co to jest w ogóle? Z jakiego w ogóle, co ty w ogóle żyjesz? W ogóle? Pani, o pani. Pani. Pani, co pani w ogóle? Nie wiem co powiedzieć, no że... Lepiej nic nie mów, bo możesz... Pa.
I później może mi da jakieś bony na różowe podziemie, to może bardzo chętnie bym cię przepuścił, no ale nie to nie. Dobra, jest kwit. Zgadza się? Zgadza się. Na pewno, na pewno. Tutaj jest, zgadza się. No i nie zgadza się, przepraszam bardzo. Muszę tutaj wkroczyć. Przesłuchaj. Te dokumenty utraciły ważność. Nie wiem, o czym mówicie. Zaraz ci powiem, o czym nie mówicie. Zaraz powiem ci, o czym my mówimy. O tym właśnie, że nie przejdziesz, chuj łysy. No dobra, nie byłeś łysy, no ale chuj. Dobrze, no, dobrze, nie idzie. Żadnych, nie przychodzą reporciki dla mnie. No to niech żyje to najsprostszy kraj. Dobra, człowieku, weź mi tu przyjdź. O Jezus. No przyjdzie taki dziadzio. Dobra, <laughs> taki przyjdzie dziadzio i myśli, że w ogóle wejdzie, że jest w ogóle tym i tym i tym. Dokumenty proszę. Kwit wjazdu jest ok. To też się ok. Zdjęcie też jest ok. Dobra. Uznano. Dziękuję. Aha, jeszcze masz ten kwit wjazdu. Niech sprawujcie się dobrze. O. Naruszenie błędne. Aha, czyli nie było z tego kraju. No kurde, już myślałem, że bez reporciku będzie. Nie masz pojęcia, co to jest? Ja ci powiem, o. O, tyle ci powiem. Tyle powiem ci. Dobra, no to kolejny dzień. Dzień już trzeci minął. Myślę sobie, że jeszcze jeden. Idź spać. Dobra, 50. Co to jest ten dodatek ułatwiony? Tutaj wszyscy okej. Kurde, no teściowa, no dobra, wujek już przyjdzie, nie? Ale teściowa w ogóle teściowe, nie? Dobra, idź spać. Dobra, ostatni dzionek robimy. Czarny rynek, rozbudzę przejścia granicznego wstrzymana. Dobra, ten polityka. Dobra, mamy listopad 26, rok 1982. Dobra, tutaj wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości obywateli. Obywatele Arstotzki muszą okazać dowód osobisty. Cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. Kwity wjazdu nie Tracą ważność. Do waszej księgi zastosowano dane rozdział dokumentów ważny sprawdzenie wszelkich informacji odmawiający wizyty patentu dokument, który wykryto niezgodność. By odnieść się do wypowiedzianych patentów, użyj transkryptu. Okej. To weźmiemy. Podstawę zasady weźmiemy sobie tak, byśmy mieli wglądy. Otwieramy i zapraszam do przejścia granicznego w Arstotzce. Dobra. Jest tu. To logo. To logo mi coś nie pasuje się. Dobra, nieważne. Dobra, w ogóle wyjść bo dochodzę. Tak, tu wiem, że trzeba zmieniać. Co ja mówię? Trzeba sprawdzać imię i to, o, ten kod. Cel tranzyt. Aha, jeszcze trzeba. Co tu jest? Aha. Tak, tutaj jeszcze trzeba. Tu jest cel. Tranzyt. I tutaj jest. Przejeżdżam przez. Przejeżdżam. Tak, to jest dobrze. To tranzyt to jest przejeżdżać przez kraj. I tutaj tak. Wasz tutaj się zgadza. Tutaj też, dobra. Możemy cię przypuścić. Kobieto. Jeśli w ogóle jesteś kobietą. Dokumenty. Dobra. W ogóle typie, co ty w ogóle tutaj kminisz w ogóle? Tak, przez operację. Aha, odciski palców. Dajcie to. Daj. Tak, nic ci nie wiadomo, to będzie ci teraz wiadomo, że wypadł w ogóle. To może zatrzymać. Na pamiątkę. Aha, może ci dodać. Okej. Okej, okej. Okej, okej, okej. Proszę dokumenty. O panie, co ty w ogóle? Jak ja mam ci to w ogóle? To mam dać? Kurwa, debilem być to mam być. O, dokładnie.
Cię kurwa zaraz przepuszczę. Będziesz oglądał klamkę zaraz. Wypad. Ci za bzdurę. No widzisz, kurde. Nielegalne jakieś papiery mi tu dajecie. Panie, panie, co ty w ogóle tu kminisz? A ty co takiego Irokeza w ogóle? On nosi tego Irokeza, zanim stał się modny. Ho, ho, ho. Zamierzam pracować długo 3 miesiące. Dobra, tutaj się zgadza. To się zgadza, to się zgadza. To się zgadza, to się zgadza. To się zgadza. I teraz wam powiem, drodzy widzowie, tutaj mapa regionu. Weźmy kolejecha. Dobra, tutaj, no masz szczęście, dobra. Co ja robię? Co ja robię? Możesz przejść. Więc zaraz reporta jakiegoś dostanę. Fuck. Dobra, niech tak będzie w ogóle. 3 miesiące odwiedzin, okej. O pani, o pani. Dobra, wybacz, wybacz. Wybacz, droga pani, już chciałem cię osządać. Osządać, dobrze. To idź tego odwiedź swojego synka. Miłego pobytu. A to mnie interesuje, czy tam jest port. Właśnie tak zawsze są. Aha, byłem pewien, że to jest dobre. Ale o panie, gdzie pan ma tego? Ten, paszport. Jaki paszport? I to jest tak, to jest śmieszne. Tymczasowy kwit, bo ja tutaj kiedyś dałem na uznano i w ogóle report poszedł. To jest tylko dla celów odmowy wjazdu. Więc wypad. <laughs> Masz to też. Nie chcę tego. <laughs> To jest w ogóle śmieszne. Śmieszne, śmieszne. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży tranzyt. Pozostanie tu przez kilka dni, czyli 2. Daty się zgadzają. Tu też. Zdjęcia też. To też się zgadza. Jeszcze tylko kraj.
Dobrze. Wszystko sprawdziłem. Nie, tu. Daj, sprawujcie się dobrze. Jak report pójdzie, to... Błędy name, poważnie. To nie. Ostatnie ostrzeżenie. Zatwierdzono. Tu idzie pieczątka. O, of course, że i tu idzie pieczątka. Proszę bardzo, proszę. <laughs> To jaki w ogóle. No nie podoba. Wróć lepszy. Może kiedyś ci się uda. Fajny jesteś, gościu. Popierdol komuś. Dobra. Arstoczka. Dobra. Kurwa, chciałem mu O! Chciałem mu postemplować dowód. Aha, jeszcze report na koniec poszedł. Super. Kary. No dobra. Dobra, no to jak mówiłem, 4 dni, kurde, myślałem, że wyjdzie 5. 5, no ale dobra. To było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, łapkę, skomentujcie. Jak tam... No, piszcie w ogóle komentarze i tam w ogóle cieszę się was, że jest tak dużo. <laughs> Dobra, no to trzymajcie się. Bye bye.